Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn, wypuszcza wielkie gałęzie, także ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć. A bez przypowieści nie przemawiał do nich, osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Znamy, dobrze kojarzymy, pewnie sami potrafilibyśmy z pamięci nawet jako tako opowiedzieć te dwie przypowieści Jezusa, tę o ziarnie wrzuconym w ziemię, które samo wyrasta, o ziarnie gorczycy, które jest na początku maleńkie, ale potem staje się wielkim drzewem dającym schronienie ptakom. Te dwie przypowieści, których znaczenie też nie jest trudne dla nas do zrozumienia, już tyle razy słuchaliśmy tego znaczenia, wytłumaczenia tych Jezusowych słów. Zresztą idzie się go też samemu domyślić. Tak? Pan Jezus nam mówi o tym, że każda odrobina naszej relacji z Nim, każda odrobina naszej modlitwy, każde nasze uczestnictwo w Eucharystii, każda przyjęta komunia święta, każda odbyta spowiedź, każde zdanie przeczytane w Biblii jest tym nasieniem w nas, które będzie kiełkowało, będzie przynosiło plon z czasem. Niekoniecznie od razu, niekoniecznie od razu jakiś porażający, nie wiadomo jak efektowny, ale nieubłaganie, bo to jest słowo Boga, bo to jest moc Boga, bo to jest działanie Boga. Niezawodne w przeciwieństwie do naszych ludzkich sił i działań. Pan Jezus opowiada te przypowieści tłumom i tak jak ewangelista Marek na końcu zaznacza, że w przypowieściach tłumom głosił naukę, a osobno objaśniał wszystko swoim uczniom.
I może dzisiaj, kiedy słuchamy tej Ewangelii, to dobrze będzie zobaczyć właśnie siebie w tych uczniach, bo przecież nimi chcemy być, nimi jesteśmy. Nie słuchamy Jezusa tylko jako tłum, który zebrał się przypadkowo, ale słuchamy Go jako uczniowie. Chcemy się czegoś nauczyć, chcemy, żeby nas do czegoś poprowadził, chcemy, żeby to uczestnictwo w Eucharystii, ten raz, kiedy słuchamy Słowa Bożego, do czegoś nas w życiu uruchomił, uzdolnił, słuchamy Go jak uczniowie. To ważne, że Jezus nam objaśnia swoje Słowo. Dzisiaj ten patron, którego dostajemy w dniu tej mszy kolędowej waszej, jest dobrym przykładem tego, co się dzieje z człowiekiem, który pozwala właśnie wpadać temu Bożemu ziarnu w swoje serce, w swój umysł. Co się dzieje z człowiekiem, który pozwala, żeby Pan powoli wyjaśniał mu Słowo. Ten człowiek sam staje się kolejną Jezusową przypowieścią. Dla tych, wśród których żyje, dla świata, w którym na co dzień funkcjonuje. Ty jesteś kolejną przypowieścią, którą Jezus chce opowiedzieć członkom twojej rodziny, twoim domownikom, twoim sąsiadom, twoim współpracownikom. Twoje życie jest kolejną przypowieścią Jezusa, przez którą On chce trafić do następnych ludzkich serc. Do tych ludzkich serc, które jeszcze nie są sercami uczniów. Może nawet o tym nie myślą, może drogę do Kościoła zapomnieli albo po prostu jej nie znają. Ty jesteś przypowieścią, którą Jezus chce im opowiedzieć. To w życiu świętego Tomasza widać przepięknie. Mówiliśmy we wstępie do mszy, jak wiele napisał, jak wiele myśl chrześcijańska mu zawdzięcza, ale ostatecznie nie za to go kanonizowano. Nie za jego mądrość, nie za jego dzieła pisarskie, nie za wykłady, które wygłosił, nie za wiedzę, którą zebrał i przekazał, ale z tego powodu, że jego życie było spójne z tą prawdą, którą poznawał i którą usiłował przekazywać innym. To życie mamy całkiem nieźle opisane, zapamiętane przez jego współczesnych. Z tych wszystkich wspomnień, właśnie opisów, mnie bardzo mocno porusza taka opowieść, która dotyczy czasu, kiedy Tomasz musiał wrócić z Paryża do Neapolu. W Paryżu był wykładowcą, tam powstał pewien konflikt na Sorbonie pomiędzy zakonem dominikańskim a władzami uniwersytetu. Tomasz musiał wrócić do Neapolu i kiedy wrócił do Neapolu, to choć wcześniej był w tym mieście, formował się w nim, żył, No to kilka lat minęło i w klasztorze dominikańskim, do którego przybył, część braci już go nie pamiętała. Między innymi do takich braci niepamiętających Tomasza należał klasztorny kucharz, który pewnego dnia potrzebował pójść po zakupy na targ, przynieść te wiktuały do klasztoru, żeby mieć z czego tam braciom zupę gotować, no ponieważ na cały klasztor to takich zakupów trzeba sporo zrobić, to przeor mu pozwolił, żeby wziął ze sobą któregoś brata. No i on wyszedł na dziedziniec klasztorny, rozejrzał się pierwszy, który mu w oko wpadł, a trudno, żeby mu w oko nie wpadł, bo był bardzo postawnym mężczyzną, takim delikatnie mówiąc dużym, to był Tomasz. Więc ten brat kiwnął na niego ręką, mówi: chodź tutaj, przeor kazał ci iść ze mną na targ. I Tomasz poszedł. No i potem pół miasta oglądało taki widok, jak ten braciszek, radośnie niosąc swoje dwa kosze, szedł po ulicy i poganiał Tomasza i się z niego wyśmiewał, co ciężko ci się idzie, grubasku. Przez całe miasto, a Tomasz z tymi zakupami, koszami tam grzecznie za nim deptał. Dopiero jak dotarli z powrotem na klasztorny dziedziniec, to pozostali bracia złapali się za głowę, co tu się dzieje, że ten braciszek, kucharz wielkiego wykładowcę, wielkiego profesora, z którego zakon jest taki dumny, pogania w ten sposób przez miasto. I pytali Tomasza, czemuś ty mu nie powiedział, kim jesteś? No i najpiękniejsza w tym jest odpowiedź Tomasza, który mówi, a co to miało do rzeczy? A co to akurat w tym momencie miało do rzeczy, że ja jestem profesorem, że ja jestem wielkim uczonym? Brat dostał pozwolenie od przeora, żeby któregoś z nas wziąć sobie do pomocy. No wybrał mnie. Wola przeora, posłuszeństwo zakonne. Ale to bardzo pięknie pokazuje właśnie tę spójność życia Tomasza z prawdą, którą poznawał, z tą uczciwością myślenia, która tak zachwyca w jego dziełach, której i my dziś współcześnie moglibyśmy się od niego uczyć. Tak się otwiera sumę, to zachwycający jest ten sposób myślenia Tomasza, który przy każdej kolejnej kwestii najpierw przedstawia bardzo uczciwie, rzetelnie poglądy i argumenty swoich przeciwników. I pokazuje to, co w nich jest słuszne, to, co w nich jest mądre i dopiero potem daje to swoje słynne sed contra, lecz jednak, i wykłada swoje poglądy. Gdyby taką dyscyplinę wprowadzić w nasze rozmowy, w nasze spory codzienne, ileż to by zmieniło? Najpierw jestem gotów wsłuchać się w to, co drugi ma do powiedzenia, dostrzec, co jest w tym słusznego, co jest w tym mądrego, a dopiero potem wystąpić ze swoim sed contra.
Brak takiej spójności życia z prawdą, której się człowiek uczy, którą poznaje, którą mu Bóg objawia, pokazuje nam dzisiaj jako ostrzeżenie pierwsze czytanie o Dawidzie, który widzimy, jak brnie z grzechu w grzech. Ale z czego to się wszystko bierze? Od czego to się wszystko zaczyna? No od tego, że Dawid jest niespójny, jest królem. W całej Biblii król zawsze rusza ze swoim ludem do walki, zawsze idzie na czele tego ludu. A tutaj widzimy Dawida, który wyprawia armię, a sam zostaje sobie w pałacu. I potem widzimy już krok po kroku, jak brnie w grzech. No nudzi mu się, to łazi po tarasie. Łazi po tarasie, to widzi tam z tego tarasu to i owo. Widzi to i owo, no to dostrzegł Batszebę. Dostrzegł Batszebę, przyjrzał się, zobaczył, że jest piękna. Spodobała mu się, zaczął jej pożądać. Krok po kroku, krok po kroku. Od zdyspensowania się od swoich obowiązków. Nie, cóż takiego, komu z nas to się nie zdarza? Dawid bardzo szybko dochodzi do tego, że staje się mordercą. I to takim mordercą, który nie ma nawet odwagi zabić własnymi rękoma, ale to robi to rękoma swoich podwładnych. Ale to jest właśnie o tej spójności. Pan Jezus nam w tej Ewangelii dzisiaj mówi, że chce, abyśmy się stali Jego przypowieścią do ludzi, do świata. Jakie postawy ta świadomość, ta prawda w nas wygeneruje? Dzisiaj wieczorem i jutro. Jestem przypowieścią Jezusa do ludzi, którzy mnie otaczają. On chce przeze mnie, przez moje gesty, słowa, zachowania, codzienne postępowanie mówić do nich. Do spójności z tym odkryciem, z tą prawdą Pan nas dzisiaj zaprasza i uzdalnia. Bo Bóg zawsze, jak stawia przed nami jakieś zadanie, jakieś zaproszenie, to daje nam też dość łaski, abyśmy Mu sprostali. Amen.